Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Instruments of Destruction. Strasznie mi się spodobała ta gra i chciałem jeszcze z nią troszkę pokombinować. I pomyślałem, że zagram jeszcze drugi odcinek, może trzeci, zobaczymy, jak dobrze będzie nam szło. Skończyliśmy na bazie Orion, którą zrobiliśmy. Zosta- teraz mamy Virgo. Ciutkę kombinowałem między odcinkami, zbudowałem taką konstrukcję, która jest dużo skuteczniejsza od wszystkiego, co do tej pory zbudowaliśmy. O, właśnie, przy okazji, można zmienić sobie ustawienia kamery, które są teraz bardzo fajne. Tu po prawej na górze możemy sobie zobaczyć, jaki to jest tryb. O, to jest tryb stacjonarny, pojazd się rusza, a kamera nie na przykład. Ten jest bardzo fajnym trybem, bo mamy taki w stylu F P S-owym, czy też shooterowym bardziej klimacie. Musimy zniszczyć osiemdziesiąt procent budynków oraz dwadzieścia lub procent mniej lub mniej ruin zniszczenia. Aha, okej. To jest zadanie dosyć trudne, wygląda na to, bo musimy zniszczyć osiemdziesiąt procent tych murów, które są futurystyczne, ale musimy unikać zniszczenia budynków tych, tych, tych klasycznych, tych zabytkowych. Także to będzie sztuka. Trzeba będzie trochę pokombinować. Pojazd, który tutaj skonstruowałem, jest... A! Jest dużo mocniejszy. E, mocno go dociążyłem. Ohoho. Okej, ostrożnie. I jak widzicie, dodałem mu gąsienicę i on na tych gąsienicach jeździ cudownie po prostu. Jest bardzo przyczepny. Czekajcie, muszę zmienić kamerę na jakąś... Okej, ta, ta może być. E, e, teraz jeździ dużo przyjemniej, mocno się trzyma. A! Ten miecz na środku też całkiem jest praktyczny, bo on tak się fajnie wrzyna w budynki. I... A właśnie, patrzcie, jak fajnie. <laughs> No, to nie będzie proste zadanie. Spróbujemy je ukończyć. Strasznie mi się podoba fizyka tej gry, wiecie? To jak te budynki pięknie się kruszą na cegły poszczególne niemalże. Niesamowicie to wygląda. Wielkie wrażenie na mnie to robi, że autorom się udało osiągnąć tak fajne rezultaty. Symulator fizyki w tej grze jest po prostu super. A! <laughs> Ale super to jest. A! Ops. Dobra, połowa zadania już zrobiona. Okej. Ops. Sorry. Sorry za to. <laughs> Coś czuję, że chyba się nie uda zrobić tego zadania dodatkowego. Ze względu na masę zniszczeń, jakie zrobimy przy okazji. A, <laughs> beczka wybuchowa była. Dobra.
Okej. Myślałem, żeby zbudować taki bardzo klasyczny dźwig wyburzający, nie? Z kulą na końcu. Także spróbujemy coś takiego pokombinować, jeśli kolejne zadanie podpowie, że coś takiego byłoby tutaj bardziej skuteczne. O nie. To był, to był, to było niechcące. <laughs> Dobra. Skąd tyle tych kół tutaj jest, kurczę? Dobra. Dobra, jeszcze, jeszcze tutaj. O, no, ruin chyba nie uda się ocalić. Oby nie było wybuchowej beczki tutaj, bo jeśli jest. Dobra. Spróbujmy teraz obrócić się troszkę. Troszkę wycofać. Dobra. Okej. No, no, no. Przy odrobinie szczęścia uda nam się to zaliczyć. Okej. Okej. Jeszcze troszkę. Jeszcze ten jeden budynek jest na uboczu, więc by nie... No. Oż kurczę. A nie! <laughs> Wcisnąłem spację odruchowo i, a, a spacja resetuje mapę. No bez jaj. Wydaje mi się, że autorzy powinni to zmodyfikować, bo w wielu, w tak wielu grach spacja to jest e, hamulec, że w wielu przypadkach ma się odruch wciskania tego hamulca przy różnych sytuacjach i, i za łatwo jest, o kurczę, <laughs> doprowadzić właśnie do resetu mapy. Moim zdaniem e, przycisk budowy statku tego pojazdu powinien być pod B, tak jak na przykład jest w tym, e, w terra tech. O, o, udało się. Dobra. Kurczę, za, za późno włączyłem nagrywanie. <laughs> Ale w tym razem przy tym drugim podejściu, zobaczcie, tylko osiem procent ruiny U- udało się zniszczyć. Także mamy pewien postęp. Przyciszę sobie trochę grę. Aj, nie chciałem tego, tylko chciałem menu główne. I zobaczmy sobie następną wyspę. To była piąta, to gdzie tutaj jest szósta? Tu jest. Dobra, jakie mamy zadanie tutaj? Zgasza. Doszedłem do tego, że ten, to, w, tym w tej wersji tłumaczeniu zgasza to znaczy, żeby wrzucić do wody dziesięć kontenerów. To jest główne zadanie. Dodatkowy, zniszcz budynek i maksymalnie trzydzieści tysięcy na, na budowę pojazdu mamy. Okej. Okay. I gdzie te, gdzie te Kontenery do zgaszania. Aha, widzę, że one tutaj wszędzie są po trochu. Wydaje mi się, że w tej sytuacji powinniśmy sobie troszkę przebudować ten nasz pojazd. Na przykład byśmy zrobili troszkę inną, inny spychacz. Ja bym wstawił może coś takiego, albo jeszcze inaczej. Na wysięgniku. Kusi mnie też, żeby ewentualnie użyć na przykład pivot, bo ten pivot by nam pozwolił podnosić i opuszczać tą koparę. I najfajniej byłoby użyć do tego przycisków na przykład E Q. Dobra. I podłączmy teraz tutaj ten spychacz. Pług. O, pług byłby do tego najlepszy zdecydowanie. I, i teraz zobaczcie, te, teraz za pomocą E i Q mogę to podnosić. Dobra. I jeszcze jedną, jeszcze jeden pomysł mam. Żeby tutaj... O, a co to? Piła łańcuchowa. O, armata. Uuu, magnes. Ta armata brzmi, brzmi uroczo. Fajnie byłoby ją wykorzystać, zobaczyć, do czego to mogłoby się przydać. Zróbmy jeszcze coś takiego. Nie wiem, czy to da nam jakąś różnicę, ale, ale zaraz się okaże. Okej, mam wrażenie, że ten spychacz sprawia, że on nie ma tyle mocy, co miał wcześniej. Ale okej, pierwszy zrobiony. Nie wiem, który budynek mielibyśmy zniszczyć. Tak, zobaczcie, że to, ten spychacz nie ma takiej siły, jak tamta, jak tamta łycha. No zobaczcie, jak to skasujemy i wstawimy tutaj pług. Okej, to teraz zobaczcie, że to ma więcej siły, mam wrażenie. No, jest kolosalna różnica. Okej, i teraz dzięki temu, że to jest na tym pivocie, to ja mogę to opuścić i będę bardziej zgarniać rzeczy bezpośrednio z ziemi, co przy przepychaniu tych bloków będzie bardziej miało sen- sens. Dobra, aha, tego kontenera jeszcze nie, nie wstawiliśmy do wody do końca. Uhuhuhu! Ło, okej. Gra się zatrzymała, bo mi myszka wyszła poza ekran. Niestety i kliknąłem tam. No dobra, nie mamy niestety systemu obracania naszego pojazdu. Musimy uważać. Bardziej. Dobra, i wpadł do wody? Wpadł. Dobra. W pierwszej kolejności powrzucamy sobie te kontenery. Ten był, coś czuję, bardzo prosty. Im, im dalsze, tym pewnie trudniej będzie. Pytanie jeszcze, który budynek miałbym zniszczyć? Czy to chodzi o ten budynek, czy jakiś inny? Bo nie widzę tutaj. A, tam jest jakiś jeszcze duży budynek. Pewnie to ten trze- trze- trzeba zniszczyć. Dobra. Tu, był, tu coś wybuchło, także ja tutaj więcej mal- ma- maltretować tego nie chcę, bo, bo to nie był dobry pomysł.
Okej. Podejrzewam, że im dalej, tym te kontenery będą tak porozstawione, żeby trudniej było je wrzucić do wody. No właśnie, na przykład ten. Zobaczcie, że on jest w takim miejscu, że muszę podjechać pod górę. Uuu. Dobra. Spróbujmy coś takiego zrobić. <laughs> Patrzcie, jakie sprytne. Dobra. Okej. Opuśćmy jeszcze to troszkę. I przebijemy się przez ścianę. Bardzo ładnie. Dobra. Bziu. Uuu. Dobra. Zgaszony. <laughs> To zgasz- gaszenie mi się kojarzy trochę z y, dyskusjami, nie? Jak jest intensywna dyskusja i ktoś kogoś zgasił jakimś mocnym tekstem, nie? To, to z tym mi się gaszenie kojarzy. Nigdy bym nie pomyślał, że gaszenie może dotyczyć utopienia czegoś w wodzie. Ciekaw jestem, z jakiego języka to jest tłumaczone, nie? Bo, bo to ewidentnie w oryginalnym języku, z którego ta gra pochodzi. Oż kurczę. <laughs> Musi być w tym oryginalnym języku słowo gasić, które ma jednocześnie znacze- takie samo znaczenie dla topienia wodo- w wodzie. Nie? I, i, i że, że jest używane to samo słowo dla obu tych dwóch znaczeń. Aha. Swoją drogą w sumie można by podejrzeć, skąd, z jakiego miasta, państwa raczej jest producent gry po prostu i byśmy wtedy wiedzieli już pewnie. Dobra, to za chwilę jak będę miał okazję, to sobie spojrzę. Dobra. No, jedziesz? Jedziesz? No, szybko. Okej. Ale super. <laughs> Dobra, teraz jeszcze, jeszcze ile kontenerów zostało? Jeszcze trzy. No. Wydaje mi się, że to są wybuchowe beczki. Spróbujemy je naruszyć. Albo i nie. Padło? Chyba tak. Dobra. Teraz okaże się, że ten budynek jest jakiś pancerny i nie damy sobie z nim rady. No, jest mocny. To jest mocna konstrukcja. Będzie trzeba trochę go na kilka razy. Nie, nie da się tak po prostu przez niego przejechać. Byłoby fajnie, jakby na przykład się później okazało, że wewnątrz takiego budynku na którymś piętrze są kontenery i trzeba byłoby się do nich dobrać. Dobra. A! Jeszcze kilka uderzeń i będziemy mieli to z głowy. <laughs> Specjalnie zrobiłem, żeby ten pojazd, którym jeździmy, ja go nazwałem czołg w wersji jeden. Dobra. <laughs> Żeby był właśnie super ciężki i żeby był bardzo, bardzo silne te gąsienice miał. Dzięki temu on się po prostu przebija przez to z gigantyczną siłą i, i, i demoluje wszystko na swojej drodze. Dobra. Teraz musimy odnaleźć pozostałe dwa kontenery. A! Chyba już je widzę. Ukryły się w środku budynku. Tak, zobaczcie, jak przewidziałem. Dobra. I jeszcze raz. Rozpęd mały. Trzeba będzie to na kilka razy popchnąć. Przydałyby się... O, to byłoby fajne. Ciekaw jestem. Trzeba będzie poszukać. Czy na przykład są jakieś e, silniki rakietowe, odrzutowe, które można byłoby z tyłu przypiąć, żeby, żeby zwiększyć e, siłę uderzenia takiego. To byłoby fajne, nie? A! Dobra. O, mam pomysł. Podnieśmy łychę i spróbujemy to górne piętro naruszyć. Dobra, bo ono, ono mi wyraźnie przeszkadza. Dobra. Teraz, teraz już będzie mi łatwiej wypchnąć te kontenery. Ups, sorry. <laughs> Uhuhu. Podejrzewam, że tryb wyzwania w tej grze polega na tym, że trzeba coś na czas zrobić. Tak sobie teraz myślę, że jeśli by to było o to chodziło, to na pewno już bym przegrał, bo <laughs> nie mam tutaj dobrego czasu, ale przynajmniej dobrze się bawię. No, dajesz. O kurczę. O. <laughs> Zaliczone. Udało się. Odblokowaliśmy jakiś nowy magnet mover. O! Dobra. Okej, wyspa Select. Eee, to było szóste. To teraz by wychodziło na to, że siódmy potrzebujemy. Miałem wyspę, zobaczmy sobie. Normalna. Eee, buduj. Ale nie spojrzałem, co mamy do zrobienia. Eee, czekajcie, mogę jeszcze wrócić? Tak, e, dotrze do znacznik. Dobrze, to, to dotrzemy do znacznika. Dodatkowe dwadzieścia lub procent lub mniej zniszczonych ruin. E, Okej. Czyli wygląda na to, że musimy zbudować... Aha, okej. Minim, minimalna masa pojazdu musi być dwadzieścia ton. Okej. To się da zrobić, tylko musimy troszkę przebudować tutaj co nieco. Mm, skasujmy to, bo to nie jest już nam potrzebne i w, w miejsce tego wstawmy te ultra ciężkie i będzie dobrze. Nie? O kurczę, patrzcie. <laughs> Jest lżejszy. Dobra. To wstawimy sobie coś takiego. I tutaj zrobimy te ultra ciężkie. Jeszcze, już prawie. Dobra.
Okej, i czas na rozwałkę. E, gdzie my mamy przedostać się? Którędy? Zmieńmy ustawienie kamery. Aha, okej. A, tutaj musimy się dostać, czyli trzeba pojechać tak troszkę naokoło. No. Uuu, teraz widzę, na czym polega problem. Bo żeby przejechać przez tą bramę na przykład, to nasz pojazd jest zbyt duży i ciężki, żeby ją zostawić w całości. <laughs> Dobra, tylko dwa procent na szczęście. Uuu. Dobra. I dlatego musimy mieć taki ciężki ten pojazd, na tym polega wyzwanie całe. Że przez to, że on jest taki ciężki, to on musi być przy okazji też i duży. A! Dobra, ostrożnie. No, chyba się nie uda. A! Dobra. O, nie udało się. Ale przynajmniej zaliczyliśmy to główne zadanie. Ale mam pomysł. Przebudujemy sobie troszkę nasz pojazd i spróbujemy zrobić wersję, która, e, która będzie bardziej sensowna. Tylko będziemy musieli się zastanowić jeszcze, jakby to miałoby zostać rozwiązane. Na, na pewno byśmy musieli zrobić, e, sprawić, żeby był węższy. Dobra. I sobie przypniemy gąsienicę po bokach, tylko martwi mnie to, że on przez to będzie bardzo miał wysoki... Przez to będzie miał teraz bardzo wysoki ten e, środek ciężkości, co mnie martwi. E, ale coś zaraz wymyślimy. Dobra. I zróbmy sobie jeszcze tutaj po jednym takim czymś. Szoferkę można by przestawić tutaj. Dobra, obrócić tylko. Mm, dobra. I żeby środek ciężkości nie był tak bardzo na środku, żeby rozłożyć ten ciężar, to zrobimy sobie tutaj coś takiego. Dobra. To w ogóle skasujemy, bo nie jest już potrzebne w tym zadaniu. I zróbmy jeszcze tutaj. Dobra. O właśnie, to jest coś, czego się martwiłem, widzicie? Środek ciężkości jest teraz bardzo wysoko. I, i to sprawia, że on jeździ bardzo, nie, nie, nie tak stabilnie, jakby mógł jeździć. Ale spróbujmy, zobaczymy, może się uda. Okej. Bo teraz jest na tyle wąski, że powinien być na przykład przez tą stronę, przez tą bramę w stanie przejechać, nie? To, to że musimy zbudować ten budyn-, ten pojazd. Ups, sorry. Że ten pojazd musi mieć dwadzieścia ton, sprawia, no właśnie, że... A. Dobra, wracamy do deski kreślarskiej i spróbujmy go dociążyć. Na pewno to nam się przyda. Hmm.
No nie ma innego wyjścia, bo nie możemy pojechać na przykład tędy przez wodę. Nie? Mm. Dobra, czy to oznacza, że będziemy mogli zrezygnować z tych rzeczy na przykład? Aha. Okej. I wtedy moglibyśmy na przykład tutaj dać. Hmm. A jakbyśmy szoferkę teraz dali... Aha, nie da się jej obrócić tak, żeby była do przodu. To to skasujmy i szoferkę wstawię tutaj. Bo kierunek szoferki z, y, sprawia, że mamy, wiecie, kierunek jazdy zmieniony. Dobra. Dobra, ostrożnie. Ups. Czy te, czy te brązowe budynki możemy rozwalać? Tak, te możemy rozwalać. Okej, to chociaż tyle dobrze. Okej. O, stoi. Super. Widzicie, dzięki temu tylko jeden procent. Ups. <laughs> Już chciałem się pochwalić, że taki sprytny jestem. Ups. Au. Dobra. Tak, bo jakbyśmy mogli zbudować lżejszy pojazd. Jest, zaliczone. <laughs> Jakbyśmy mogli zbudować lżejszy pojazd, no to wiecie, można byłoby do szoferki same koła przyczepić i <laughs> bezpośrednio i po problemie, nie? A tak to musimy naprawdę się nakombinować tym, cięż- tym klocem jeździć. Dobra, ósmy punkt. Zobaczymy, ósma, ósma mapa. Mm. Zniszcz osiem wie i dzięki za podpowiedzi to znaczy, że to chodzi tu o wieżę, tylko że nie ma polskich znaków. Yy, z, musimy zniszczyć dwadzieścia procent lub mniej ruin i maksymalny budżet mamy czterdzieści kafli. Dobra. Yy, ha, uuu. O. Mam pewien pomysł. Pokażę wam, co zbudowałem między odcinkami grając. Yy, tylko ja nie wiem, czy ja mogę to wywołać, bo nie mamy wszystkich części, które by to były do tego potrzebne. <laughs> To, moi drodzy, jest czołg w wersji dwa zero. I jak widzicie, całkiem sporo potrafi. Szczela dużymi kulami, które robią boom, oraz szczela małymi kulami, które też robią boom. I tak sobie myślę, że można by spróbować przebudować to. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Na razie spróbujmy tak, jak jest. Okej, i... Ups. Chciałem... Nie to chciałem zrobić. Tym to chciałem zrobić. A właśnie.
Dobra, jedna wieża leży. Następna jest tutaj. O! Bardzo mi się podoba aspekt w tej grze ten taki, że mamy tutaj i elementy inżynierii, że musimy rozwiązywać problemy natury projektowej, jak i elementy natury e, e, zręcznościowej, nie? Że musimy ostrożniej się poruszać. O! Patrzcie, że to jest odcięta część wyspy i ewidentnie tutaj użycie tych armat jak najbardziej ma sens w takim razie. Cały pic polega teraz tylko na tym, żebyśmy zbudowali wariant tego czołgu, który będzie miał regulowaną lufę, żeby można było y, strzelać na większą odległość, żeby dało się ją podnieść do góry. Y, tak, żebyśmy musieli zrobić coś takiego. Do tego przypiąć to. Do tego przypiąć następnie coś takiego i obrócić to. Dobra. I teraz byśmy potrzebowali tu wpiąć z powrotem Eee, nie ten przycisk. Ten. Dobra. I we właściwą stronę obrócić. Eee, I od razu tu. I już możemy lufę przypiąć. Bomb launcher. A jakbyśmy dali małą armatę? Tak się zastanawiam. Mm, a zapomniałem. Musimy jeszcze jedną rzecz ustawić. Zobaczcie. Jak sobie klikniemy na taki przegub, to możemy sobie tutaj zaznaczyć, czym ma być to obracane. Nie? Czyli tutaj E i Q. Teraz sobie klikniemy na ten przegub i to będziemy obracać za pomocą T G, T R raczej. Nie jest to idealne rozwiązanie. Moim zdaniem lepsze by było, żebyśmy mogli to obracać T i F przyciskami. Czy da się to zmienić, to sterowanie? T... Aha, okej. Dobra, to T i F. A tutaj T i G i R. Nie. E... Okej. O, dobra. I teraz zobaczcie, wciskam Q i E. A, jeszcze y, muszę zmienić przycisk do wyzwalania strzału. E, przycisk do wyzwalania strzału możemy sobie zmienić też i ustawmy go sobie jako H. Mm. A możemy zmienić też. Z, z, zmień sterowanie. Czy możemy ustawić sobie to jako X? O, to byłoby idealne. I teraz X-em strzelam. Dobra, bardzo dobrze. Q i E obracamy i R i F. Dobra, to ciekaw jestem, czy się uda nam z tej odległości to trafić. A, dobra, te przyciski muszę zamienić je... Albo dobra, niech będzie tak jak jest. A. Nie wiem, jak bardzo precyzyjne to jest. Nie, nie szczególnie. O! Kurczę, chyba przelecieliśmy cel. O, dobra. Opuścić.
Te, te bomby jakby co trochę wybuchają. <laughs> A, tutaj jest jakaś lina jeszcze do tego. Opuśćmy to troszkę. No. Dobra. I obrót. Fajnie by było, gdyby to tak troszkę bardziej precyzyjne było, bo nie do końca widzę, w co trafiam. Okej, one nie są wybuchowe niestety. Użyjmy większego kalibra. Kalibru. E, zapomniałem przy, spust ustawić jeszcze. Dobra. Dobra i obrócić, troszkę poprawić. Au. Au. <laughs> Okej, jesteśmy na tym miejscu co poprzednio. Spróbujmy teraz wycelować, odpalić i zobaczymy, co się stanie. O! Prawie o to chodziło. Zaliczyło? Zaliczyło. Dobra, podnieśmy teraz to. Trochę w prawo. E, nie wiem, czy do góry, czy bardziej w dół, jak uważacie? E, to w ogóle ląduje gdzieś z boku zupełnie. Wydaje mi się, że, że chyba wiatr jest. Nie wiem, czy gra uwzględnia tutaj takie rzeczy jak wiatr. Tak, nawet nie, nawet nie jesteśmy w stanie sięgnąć. Hmm. Dobra, spróbuję je jeszcze... O, jeszcze inne wieże zdjąć. Kurczę, co jest? <laughs> Dobra, muszę zrobić poprawkę. E, I konstrukcji i zaraz wrócimy. Dobra, uwaga. Zrobiłem taką przeróbkę, że po prostu dodałem działo na, na górze i, i ono ma większy zasięg, mniejszy, mniejszego... O, prawie. Dobra, troszkę obrócić, opuścić ociupinkę i robimy atak. No, udało się. <laughs> Najgorzej będzie z tamtymi wieżami, bo zobaczcie, że one są dosyć szczelnie otoczone ruinami, których nie powinniśmy za bardzo ruszać. O, dobra. Mam wrażenie, że nie, nie wiem, czy to jest kwestia wiatru, czy coś, ale bardzo słabo się kontroluje ten czołg tutaj. Może to jest kwestia tego, że... O kurczę. Nie, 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 nie. Kurde, no, a już tak dobrze mi szło. No, dobra. O.
Może się uda uratować sytuację. No, prawie. Dobra. <laughs> Nie ma wyjścia, ale, ale będę... Z każdym kolejnym podejściem jestem troszkę mądrzejszy. Jak wiecie, nie jestem szczególnie inteligentny, więc, więc i tak robię ogromne postępy. A i to nie był dobry pomysł. Ta, osiem procent od razu poleciało. A dziewięć... No trudno. Okej, postanowiłem przestać się przejmować tymi ruinami. To jest coś, co mogę sobie pokombinować pomiędzy odcinkami na przykład i potem pokazać rezultat, jak już wymyślę co, bo to jest strasznie czasochłonne. O, tu nie, to, to są ruiny, czy nie? To są chyba nie, to nie są ruiny. E, to jak to nie są ruiny, to możemy się zabawić. <laughs> Zniszcz wie! <laughs> No, w każdym razie strasznie mi się podoba ta gra. Mam nadzieję, że wam również. Chciałbym nagrać pozostałe wyspy, jak je przechodzimy i poeksperymentować z różnymi dziwnymi innymi konstrukcjami. Także jeśli nie macie nic przeciwko, to zrobię jeszcze ze dwa odcinki z tej gry. Na, na razie ona jest na bardzo wczesnym etapie, więc tutaj tego kontentu nie jest dużo do ogrywania, więc nie sądzę, żeby było więcej materiału na więcej odcinków niż, na, niż jeszcze dwa. Dobra, to tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za waszą uwagę, jak zawsze, i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć! A, wystrzeliłem się już z amunicji. A! <laughs>